Dobra, szybki wstęp mówisz, tak?
Tak.
Aleksander Śliwiński, firma OLLBUD. <laughs> Dzień dobry. Cześć. Aleksander Śliwiński, firma OLLBUD. Znowu kącik budowlany na temat, kto powinien kupować materiał i dlaczego. Na pierwszy rzut oka może się wydawać to, że to nie ma dużego znaczenia, ale jakby się przyjrzeć temu, na pewno na kosztorysowanie z materiałem mogą sobie pozwolić, myślę, że bardziej doświadczone firmy, bo jest to troszkę ryzykowne, jeśli w kosztorysowaniu firma się pomyli, źle przeliczy materiał i z-, okaże się, że zużycie materiału jest większe i firma, ekipa musi dopłacić za ten materiał z własnej kieszeni, albo z dnia na dzień cena materiału wzrośnie. Tutaj znowu wykonawca musi dopłacić za materiał z własnej kieszeni. Jednak nie jest to też zawsze, nie zawsze to tak wygląda, bo w umowach jest często zawarte i jest to właściwy zapis, że w przypadku, kiedy ceny materiałów wzrosną o, nie wiem, dziesięć, kilkanaście procent albo więcej, czyli znacznie, no to tą różnicę ceny materiałów też już ponosi klient, bo jest to coś, czego nie dało się przewidzieć wcześniej przy kosztorysowaniu. Czasami zdarza się tak, że z dnia na dzień cena materiałów podskoczy, więc lepiej chyba dopłacić albo ustalić z wykonawcą, czy dopłacamy za tą różnicę materiału, niż żeby wykonawca miał nagle zrezygnować z roboty i was zostawić bez wykonawcy. Kolejną korzyścią i dobrą praktyką stosowaną przez większość ekip, która robi z materiałem, jest taka, że jest taka różnica, że gdybyśmy to my kupowali materiał, materiał, który zostanie z budowy, bo jest zapas, który musimy uwzględnić i zapas tego materiału nam zostanie. Nic my z tym materiałem później nie zrobimy. Czasami myślimy, że nam się przyda za rok, za dwa, ale przez ten czas zazwyczaj ten materiał się po prostu otwarty, napoczęty zepsuje, bo nie, nie będziemy w stanie go zwrócić, jeśli już został napoczęty. Więc ten materiał się po prostu niszczy, jest to nieekologiczne. I tutaj kolejny plus, że ekipa, która robi z materiałem, ten materiał może wykorzystać ten materiał na przykład gdzie indziej, albo wie, gdzie może go po prostu oddać. Ktoś sobie może ten materiał wykorzystać, albo znam też przypadki, gdzie ludzie robią sobie sami remont, ale nie stać ich po prostu na materiały, więc, więc często takie firmy remontowe wspomagają te osoby, dając im materiał od siebie. Ale najciekawszą praktyką, z którą się spotkałem, jest to, że ekipy oddają takie materiały do szkół techników, na przykład budowlanych, i tam w takich szkołach ci uczniowie mogą się uczyć na tych materiałach swojego fachu na przyszłość. Jest to fajna, fajna sprawa.
Co jeszcze? Co dalej? Następna korzyść w przypadku, kiedy firma robi usługę z materiałem, będąc płatnikiem V A T, jest to, że ta firma kupuje ten materiał z dwudziestotrzyprocentowym podatkiem V A T, a nam może ten materiał sprzedać razem z usługą z ośmioprocentowym V A T-em, więc tutaj mamy piętnaście procent oszczędności, czyli nie mało. Oczywiście możemy w niektórych przypadkach, tam odpowiednie przepisy się do tego odnoszą, kupić materiał budowlany z ośmioprocentowym V A T-em, jako osoba prywatna na przykład, ale jest w tym dużo papierologii, dużo zabawy, angażowanie księgowego i jest to droga dosyć długa i męcząca, więc opcja wybrania firmy, która zrobi nam z materiałem usługę, na usługę wystawi nam fakturę na osiem procent, myślę, że jest szybsza, łatwiejsza i przyjemniejsza. Dla przykładu, kupując usługę z materiałem wykonaną na osiem procent, przy piętnastu procentach możemy przy remoncie na sto tysięcy złotych zaoszczędzić piętnaście tysięcy złotych i to jest niemało. Kolejnym plusem jest wypracowany przez wykonawcę kredyt kupiecki w hurtowni, bo zazwyczaj wykonawca kupuje w jednej hurtowni, którą wcześniej wybrał, z którą ma podpisaną na przykład umowę, i jeśli się tam zaopatruje, to za materiały budowlane nie dos-, może nie dostawać faktury, tylko W Z na przykład, a jedną zbiorczą fakturę dostaje od hurtowni, od składu, od sklepu po zakończeniu remontu na przykład. I jest to jedna faktura, jest mniej papierologii, łatwiejsze, szybsze zwroty, oszczędność czasu też w tym przypadku, oszczędność środowiska, mniej papierów niż przy zakupach co dwa trzy dni na przykład przez miesiąc, no to byłoby tam faktur i korekt razem z dwadzieścia trzydzieści pewnie, a tutaj mamy tylko jedną fakturę na trzy strony na przykład. Też taki, myślę, że duży plus. Kolejna rzecz to własna logistyka ekipy, która robi usługę z materiałem, bo jeśli znajdziecie ekipę, która wykonuje tylko usługę, to może być tak, że sami będziecie musieli zamawiać ten materiał, kupować, czasami go sami wozić, a myślę, że nie jest to przyjemne. Pilnować dostawy, odbierać dostawy, rozwiązywać problemy związane z logistyką, z tym, że towar nie dojechał na czas i tak dalej. Lepiej, żeby ekipa wzięła tę logistykę na siebie, cały ten transport, obsługę tych materiałów, sprawdzanie, czy te materiały dotarły całe, czy nie są uszkodzone. Tak samo później ze zwrotem. Z-, jeśli byście zamówili materiał na przykład z Leroy Merlin, dla przykładu z transportem, no to później, żeby go zwracać, no to byście musieli jechać własnym samochodem, nosić te worki. Nie jest to raczej praktyka zdrowa dla kręgosłupa i zdrowia i czasu też. No więc lepiej to zlecić ekipie remontowej. Nawet jeśli ekipa nie robi tego z materiałem, no to przynajmniej dopłacić jej parę złotych za to, żeby się tym zajęła za was. Nieraz też w markecie budowlanym widziałem nieszczęśliwego klienta dzwoniącego do wykonawcy, pogubionego, nie wiedział, co ma kupić, gdzie, tak dalej. To jest w ogóle dla mnie żenujący widok, jak widzę coś takiego, że wykonawca generalnie wysyła klienta do sklepu, bo to nie jest jego broszka. Myślę, że w ogóle wykonawca powinien się zająć wszystkim od A do Z, ale jest to moje odczucie, jeśli się nie zgadzacie, zapraszam do komentowania. Jeśli się zgadzacie, no to zresztą też. No wyobraźcie sobie, że na przykład fryzjer, do którego idzie, idziecie, wysyła was do drogerii, na przykład do Rossmanna po szampon, jakiś tam konkretny i wy nie możecie go znaleźć, nie wiecie jaki kupić, co gdzie kupić, pogubie, pogubieni w ogóle i byłoby to profesjonalne według was? Ja myślę, że nie. Generalnie każdy wykonawca, wykonując swoją usługę, decyduje, jaki materiał, na jakim materiale ma pracować, jaki materiał spełnia normę i czy jest dopasowany do pracy, którą wykonuje, więc tym bardziej uważam, że powinien on wybrać ten materiał i on go kupić. A przynajmniej w najgorszym wypadku wskazać Wam konkretnie, jaki towar kupić, ale generalnie wykonawca powinien sam wybierać materiał, na którym pracuje, nie powinien mieć narzucone w ogóle, na jakim materiale ma pracować, bo to on ma kompetencje do tego, żeby decydować o materiale, na jakim pracuje. A jeśli sam go kupuje, to odpowiada również za jego jakość. I ostatnia rzecz, o której nie można zapomnieć, to to, że nie jesteś w stanie zweryfikować jako inwestor, ile materiału faktycznie zostało zużyte. Nie jesteś w stanie policzyć metrów kabla na przykład do wykonania elektryki, ile było zużyte, metrów rurki do hydrauliki, ile zostało zużyte, więc może być to mylące, jeśli będzie rozliczał wykonawca osobno z materiału, osobno z robocizny. Lepiej, jeśli masz czarno na białym określone, ile za punkt, ile za metr bieżący, kwadratowy, jaka jest cena, łącznie z materiałem i tyle. Można oszacować. No i tutaj jeszcze przy zakończeniu anegdota taka, gdzie klient przychodzi na inwestycję po dłuższym czasie w trakcie trwania remontu, pyta się, dlaczego te ściany są jeszcze niepomalowane. Na to wykonawca mówi, no bo nie wystarczyło farby. A inwestor, no jak to nie wystarczyło? Przecież kupiłem tyle farby, że wystarczyłoby na trzy mieszkania. A wykonawca mówi, no i wystarczyło na trzy mieszkania, ale na pańskie już nie wystarczyło. Myślę, że po tym odcinku już wiecie, kto powinien kupować materiał. Myślę, że sami nie powinniście go wybierać, bo najprawdopodobniej on będzie źle dobrany. Jest dużo klas różnych materiałów, każda służy do czegoś innego, więc bez odpowiedniej wiedzy myślę, że nie jest to rola inwestora, a nawet doradcy w markecie, bo rolą doradcy w markecie jest sprzedać,
Ale co to za wynalazek?
Plastry aerolecznicze. Dzięki odpowiedniej gospodarce mikrobiologicznej i odpowiedniemu dostępowi czystego powietrza poprzez minifiltry z węglem aktywnym. Te plastry powodują szybkie gojenie ran pooparzeniowych i innych.
więc jedyną osobą, która powinna odpowiadać za wybór materiału, jest wykonawca, ewentualnie ktoś wyżej nad wykonawcą. Tyle. Mam nadzieję, że filmik przydatny. Do zobaczenia, usłyszenia w niedzielę o szesnastej. Na razie. Cześć.